Siemano, po dłuższej przerwie witam Was na kanale KOWgarage i zapraszam na film, w którym będę montować short shiftera do mojej Hondy.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Shortshifter generalnie ma za zadanie skrócić drogę lewarka zmiany biegów, także może to być taka fajna modyfikacja, która okaże się przyjemna w codziennym użytkowaniu. Zaraz pokażę Wam, jak on wygląda sam w sobie, co to jest za część. No i później weźmiemy się za montaż. Sam shortshifter generalnie przychodzi w takim małym pudełeczku, w którym mamy, już Wam mówię co. Są tutaj takie aluminiowe tulejki, które później Wam pokażę, do czego są, a najważniejszy jest taki metalowy grzybek. O, tak to wygląda ze śrubką. Go po prostu nasadza się na jeden taki element w skrzyni biegów. No i tutaj jeszcze mamy takie narzędzie, które ma posłużyć do ściągnięcia takich plastikowych jakby łożysk, klipsów, nie wiem jak to nazwać. Jest też trochę smaru w zestawie. Generalnie cena takiego czegoś, aha, no i jeszcze imbusik. Cena czegoś takiego, w zależności czy kupujemy z Polski czy z Chin, no to między 50 a 100 zł, więc nie jest to duży wydatek. No zobaczymy, jak to się będzie wszystko sprawowało. Generalnie, żeby dobrać się tutaj do całego mechanizmu zmiany biegów, no to trzeba zacząć od zdjęcia podłokietnika. On ma takie cztery śruby, dwie z przodu i dwie z tyłu. Później ściągamy tutaj plastik oraz ten plastik, no i będziemy mieli cały mechanizm na wierzchu. Także ja się biorę za ściąganie plasticzków i zaraz do Was wracam. No i pierwsza część za mną, czyli podłokietnik ściągnięty. Przydatne są takie plastikowe ściągacze do elementów tapicerek. No i teraz jedziemy dalej. Tutaj jeszcze ten, nazwijmy to pierścień czy osłonkę trzeba ściągnąć. Ona jest tylko tak na zatrzaskach tutaj, więc też jakoś podważając, o, ładnie nam wyskakuje taki elemencik. No i teraz jeszcze trzeba zdjąć tutaj całą tą konsolę centralną. Jak dobrze patrzę, to jeszcze będzie trzeba ściągnąć tutaj plastik, który jest pod kierownicą, bo on nachodzi tak jakby na ten element. No więc tutaj jeszcze trzeba będzie z boku podważyć sobie też takim sprzętem. Trójkącik. No i plastik spod kierownicy też ściągnąłem. Tutaj jest jedna śrubka taka z boku i dalej on po prostu się wyszarpuje do dołu, jest na zatrzaskach. I teraz mamy już drogę wolną, żeby pozbyć się tego plastiku po środku. On z kolei jest na takich wciśnij kropkach, chyba trzech. Tutaj jest jeden po tej stronie i dwa tutaj i tam schowany jeszcze głębiej. Także to wciskamy i powinno mi się zaraz udać usunąć cały ten środkowy tunel. No i naszym oczom ukazuje się mniej więcej coś takiego. Odkręciłem też już gałkę zmiany biegów. Gałkę zmieniłem sobie wcześniej. Ogólnie pokażę Wam, bo ona też jest sama w sobie krótsza trochę niż gałka stokowa i głębiej siedzi, więc o może żebyście zobaczyli. Jest jakaś tam różnica w wysokości samej gałki, jak i tak jak mówiłem, ta po prostu siedzi niżej na drążku, więc już to powoduje, że ten skok w najwyższym punkcie jest trochę krótszy. Także ciekawi mnie, jakie jeszcze będą odczucia po zamontowaniu short shiftera. No ale to zaraz się do tego dobierzemy. Generalnie tutaj trzeba ściągnąć jeszcze ten plastik, który jest. A on jest tutaj, jak dobrze widzę, raz, dwa, trzy śruby, chyba dwunastki, tak na oko patrząc, może trzynastki. No i zobaczymy, co tam kryje się dalej. No i plastik już sobie zdjąłem. Teraz zostaje nam tutaj ta szara pokryweczka i wygląda to następująco. Sam short shifter generalnie idzie tutaj, w to miejsce, jako przedłużenie po prostu tej srebrnej kulki, czyli trzeba zdjąć ten czarny plastik, nasadzić short shifter, czyli o tą nową główkę tutaj na to i to ma nam skrócić skok drążka. Tutaj to jakoś trzeba wypiąć, tak patrzę, tu są takie czarne druciki, chyba po prostu trzeba je jakoś rozchylić, ale tak coś czuję, że będę potrzebować dwóch rąk do tego, także zaraz do Was wracam. No i druciki rozchyliłem i cały ten wodzik zszedł elegancko z tej kuleczki. Jeszcze to niebieskie musimy też ściągnąć i do tego podobno ma posłużyć to urządzenie, które zostało przesłane razem z short shifterem. No i żeby tą kulkę po prostu sobie ściągnąć, to używamy tego jako takiego jakby klucza podkładki. Jak zwał, tak zwał, wiecie i widzicie, o co chodzi. No ale widzę, że to sporo siły wymaga, więc chyba też użyję dwóch rąk. No i niebieska kuleczka ściągnięta. Chyba najtrudniejszy moment póki co z tym wszystkim. To było zdjęcie tego. No i teraz tutaj jeszcze trzeba odkręcić cały ten mechanizm. Zaraz rozkminię, jak to zrobić. Chyba po prostu wypnę też tutaj ten boczny wodzik i wtedy te trzy śruby odkręcam, bo tam z kolei trzeba zastąpić podkładki, które są gumowe, aluminiowymi. I takie coś mamy też w zestawie. Także działam dalej. No i dobra, wiecie co? Tak oprócz odkręcenia tych śrub, to jeszcze trzeba ściągnąć z wodzików tutaj które wychodzą z tyłu. Tam powinno się tak przekręcić taki czarny plastik o 90 stopni i wtedy cały ten element nam wychodzi. Z jednej strony poszło mi bez problemu, natomiast tutaj od strony pasażera męczę się już dłuższy czas. Rękę sobie aż poharatałem i w końcu stwierdziłem, że chyba spróbuję to zrobić bez wyciągania tego elementu. I już sprawdziłem, że jedną tulejkę udało mi się wyciągnąć, tutaj tą z dołu. Wygląda to w ten sposób, jest to takie z dwóch elementów się składa, mamy w środku metal i z wierzchu gumę. No i to po prostu zastępujemy tymi metalowymi, które dostajemy w zestawie od short shiftera. Także ja to zrobię bez wyciągania, no bo już nie mam siły po prostu się z tym męczyć, a widzę, że też da się to zrobić. Także zaraz do Was wracam już z założonymi aluminiowymi tulejkami. Jeszcze żebyście zobaczyli, jak to ma wyglądać, no to o, tą tulejkę po prostu od spodu tutaj musimy przyłapać śrubką. Zaraz zobaczę, czy mi się to uda jedną ręką zrobić. O, prawie, prawie. O, dobra. No i tutaj sobie dokręcamy, czyli w miejsce takiej gumowej tulejki z metalowym środkiem wsadzamy po prostu całą metalową. Ma to generalnie zapobiec temu, że przy wbieganiu biegów, że jak będziemy w skrajnym położeniu, no to jakby nie będzie tego oporu, który dawała właśnie tutaj ta guma, tylko ma być sztywne wbicie i jakby zero ruchu więcej. No ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce się sprawować. Tulejki już przykręciłem, więc teraz czas na montaż samego shiftera. No i zobaczcie, to jest banalnie proste, bo po prostu polega to na tym, że robimy taką nakładkę na ten grzybek, który mamy i dokręcamy śrubką. Generalnie wydłuża to o jakiś, nie wiem, centymetr, półtora całą dźwignię. Także ciekawy jestem, jaki będzie faktycznie efekt finalny w odczuciu zmieniania biegów. W każdym razie po przykręceniu tego zakładamy z powrotem ten czarny plasticzek, który tam jest wodzik po prostu od biegów. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. Zrobiłem mały falstart i wróciłem jeszcze na imadło, bo tą niebieską kulkę jest tak ciężko włożyć, że po prostu posłużyłem się imadłem i teraz jak już mam to nasmarowane i założone, no to wracam z powrotem do auta przykręcać. Shifter przykręcony. Jeszcze użyłem takiego kleju do gwintów, żeby tu się nic na tej śrubce nie luzowało. Natomiast teraz pojawia się taki problem, że ramka po prostu, którą teraz powinienem założyć, jest za duża, więc ją będzie trzeba tutaj u dołu, o w tym miejscu wyszlifować, bo po prostu ten shifter, jak wydłużył ten bolec, no to on się tutaj opiera o tą ściankę, więc zaraz sobie z tym będę musiał jeszcze poradzić, ale to też Wam pokażę, jakim narzędziem się najlepiej do tego zabrać.
No i narzędzie, którego użyłem, to jest taka mini szlifierka z różnymi tarczkami i takimi śmiesznymi końcóweczkami. I generalnie wyciąłem taką dziurę w tym plastiku, bo on i tak jest niewidoczny. Niby wystarczy tylko podszlifować, ale tak naprawdę szlifowałem, szlifowałem, szlifowałem i ciągle haczyło, więc zdecydowałem się, że po prostu zrobię tutaj taki otwór, którego nie było. A tego i tak nie widać, bo to wszystko jest przykryte podłokietnikiem, więc nie ma to żadnego względu wizualnego, więc myślę, że tak też będzie ok. Przynajmniej teraz już sprawdziłem, że nic nie haczy, więc mogę montować całość z powrotem. Ja już mam wszystko zmontowane, powiem Wam, efekt jest naprawdę fajny. Szczególnie tak zauważalnie właśnie z trójki na czwórkę, takie proste przebicie jak się robi, no to jest mega krótko. Trochę inaczej, o wiele płycej wchodzi wsteczny. To jest takie akurat najbardziej odczuwalne w tym wszystkim, bo wchodził na pewno głębiej. No ale działa fajnie, generalnie 2-2,5 godzinki, jak macie czasu, no to możecie coś takiego zrobić. Tyle mi to zajęło, robiłem to pierwszy raz. Generalnie nic trudnego, polecam, fajna sprawa, mam nadzieję, że będzie się to nieźle sprawować. A Was zapraszam do oglądania innych filmów o Hondzie i nie tylko.